Siemaneczko, witam moi kochani w kolejnym odcinku, w którym oczywiście opowiem Wam w firmie jakże fajnej, w której pracowałem na busach, ale mały update, bo pomyliłem kolejności firm. Ciekawi odcinka, no to zapraszam po intro i wszystko dowiecie się oczywiście za chwileczkę. I teraz tak, jedna mała aktualizacja, moi kochani, żebyście wiedzieli, co i jak było. Jak pracowałem, bo popierdzieliłem moje stanowiska pracy. Więc tak, praca, którą podjąłem w poprzednim odcinku, czyli hurtownia spożywcza, to ja tam pracowałem nie w takiej kolejności, jak Wam powiedziałem wcześniej, tylko było tak, najpierw pracowałem na busach, potem pracowałem jako stalowy konstruktor, potem po tym się przyjąłem właśnie do hurtowni spożywczej, po hurtowni spożywczej poszedłem na te busy, co opowiadałem też w tym odcinku o hurtowni. Potem przyjąłem się do pracy jako właśnie montaż okien i drzwi i potem dopiero zacząłem pracować w tej firmie, co jakby na obecną chwilę Wam opowiadam, czyli na busach B+E. Bo popierdzieliłem, kurczę, te kolejności, no ale cóż, no zdarza się, nie? No zdarza się. Także tak, w tym odcinku Wam opowiem oczywiście, jak pracowałem na maszynach rolniczych, na B+E. No więc tak, szukałem wtedy roboty właśnie po tym montażu okien i drzwi i znalazłem właśnie robotę na busach, bo byłem w trakcie wtedy robienia kursu na E. C już miałem, ale robiłem jeszcze kurs na E. No i zadzwoniłem do chłopaków, mówię, że szukam pracy, że jeździłem na busach, bo oni chcieli też minimum 3 lata doświadczenia, ja mówiłem, że mam 2 chyba 2 i coś roku na ten 2,5 roku tam niecałe na doświadczenia na busach. No i stwierdzili, że odezwał się do mnie i pytali się, czy mam jeszcze uprawnienia na E. Ja mówię, że jeszcze nie mam, ale jestem w trakcie robienia i za jakieś 2 czy 3 miesiące powinienem już mieć. No i oni powiedzieli, że odezwiemy się do ciebie, przemyślimy i tak dalej. No i było tak, że chłopaki po 2 tygodniach, wtedy siedziałem chyba z miesiąc na tym, no nie na chorobowym, tylko na urlopie, nie miałem pracy. Chłopaki się odezwali. Powiedzieli, że przyjdź na rozmowę i tak dalej. No to ja przyjechałem, rozmowa jak to rozmowa, gadka szmatka, gdzie to jeździłem, gdzie tego, tak dalej, jakie mam doświadczenie, czy miałem jak towar spinać, że tu się jeździ z maszynami rolniczymi, że tutaj trzeba ten towar spinać tak dosyć, wiecie, dokładnie, bo to nie jest lekkie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i wziął mnie jeden chłop z chłopaków do mapy, mówi, jakbyś jechał na Warszawę? Ja mówię, no tędy, tędy, tędy. Ja byś jechał tu, no tędy, tędy i tędy. Mówi, Polskę znasz? Mówię, znam, bo na busach robiłem na krajówce, także Polskę znam bardzo dobrze.
No i tak mówię, no to dobra, słuchaj, no to my się zastanowimy, bo mamy tam jakiś towar gdzieś tam, wtedy miałem jechać na Warmię i Mazury, mamy jakiś tam towar, no i że praca polega na rozłożeniu maszyn rolniczych, brania pieniędzy w gotówce oczywiście od rolników oraz osób, które jakby kupują ten towar, czasami coś zabrać po drodze, spiąć to i wrócić. Mówię, dobra, no robota jak robota, spoko, nie? No i chłopaki na początku to dla mnie to było takie trochę dziwne, byli bardzo pedantyczni, że wiecie, tu uważaj na pasy, tutaj żeby pasa nie przeciąć, tu żeby nic nie porysować, nic tego, ale z drugiej strony nauczyło mnie to takie, wiecie co, dbałości o sprzęt powierzony, dbałości o powierzony tak naprawdę towar, o to, żeby się pasy też, o wszystko, co dostajecie, tak? Jak dbasz, tak masz. Bo w tej pracy, co tam na busach robiłem, to było takie, a wiecie, byleby, byleby, nara. No i pojechałem na tą Warmię Mazury, wróciłem, kasa się zgadza, dostałem oczywiście pieniążki za ten kurs. Dużo lepsze, podkreślam, niż na busie, tam gdzie robiłem na tym, na tej krajówce, co byłem cały tydzień w trasie. No i jak wyglądała sytuacja? Chłopaki powiedzieli, że jak najbardziej mogą mnie przyjąć, czy taka i taka stawka im pasuje, mówię, że spoko. No generalnie jak tam miałem te 120 zł na tym busiku, na krajówce, no to tutaj miałem, przypuśćmy, jakieś 160, 170, 180, zależy też jaka była trasa. No więc kasa jak najbardziej fajna, nie? No i teraz tak, zacząłem jeździć u chłopaków tam w tej firmie, no i chłopaki, co mi powiedzieli? Przyjeżdżasz i zasada jest taka, po każdym kursie musisz oczywiście wyzamiatać auto. W sensie, znaczy, to nie, że muszę jakoś, wiecie, nie wiadomo jak wypielęgnować ten samochód i tak dalej. Tylko chodziło bardziej o to, że po prostu wycieraczki, które mam te pod nogi, muszę wyczepać z piasku. Gdzie tam jakiś ten piasek, no to wyzamiatać, żeby te auta wyglądały po prostu ładnie, żeby były zadbane i tyle. Sprzątanie auta wewnątrz mnie nie interesuje. Pranie tapicerki mnie nie interesuje, bo chłopaki powiedzieli, że oni to jakby w swoim zakresie będą robić. Tankowanie mnie nie interesuje, mycie samochodu mnie też nie interesuje. Ładowanie towaru i spinanie towaru mnie też nie interesuje oraz dokumenty. Ja to mam wszystko przygotowane z rana. Ja mam tylko tutaj siadać i jechać. Mówię, kurde, bajka, nie? I tak było. Pyta się mnie na przykład, ja mogę mówić po imieniu, bo to po prostu, no, chłopaki spoko, więc jakby ktoś był ciekawy, jak ta robota wygląda, no to oczywiście macie podpiętą miniaturkę tutaj, bo pokazywałem, jak ta praca wygląda, zrobiłem im reklamę. Mega, mega fajna, fajna praca. No to Grzesiek mówi tak, słuchaj, no masz tu, tu, tu i tu na przykład punkt, masz 6 punktów rozładunku, no i kiedy chcesz O której chcesz ruszyć i tak dalej. No i jak to wyglądało? Jak wyglądał system pracy? To nie było tak, że ja miałem, słuchaj, jedź, jedź, bo musisz szybko wrócić w ten sam dzień, nie, wiecie, auta bez sypialek i tak dalej. Nie. Były auta normalnie z kurnikami, z Webasto i ja wiedziałem dużo wcześniej, na ile jadę, jak na przykład dostawałem Warmii i Mazury i na przykład miałem do zrobienia 1300, czy 1100, czy 1200 km. To nie było tak, że ja jechałem na łeb, na szyję, szybko, szybko, tylko chłopaki mówili 9 dych, ekonomicznie, chłopaki wiedzieli, ile auta palą, więc wszystko było dograne fajnie. I teraz tak, ja sobie jechałem na spokojnie, dzwoniłem do klienta pół godziny wcześniej, że wie pan, no ja będę za tyle i za tyle, on mi pomagał to rozładować, rozładowaliśmy, brałem kasę i na przykład godzina 18, zjeżdżałem na parking, szedłem spać, wstawałem, rozładowywałem, zjeżdżałem na drugi dzień i czy ja byłem o 15, czy byłem o godzinie 20, to już była moja sprawa. Ja miałem i tak dniówkę płaconą i trasa była tak ułożona, że była ułożona by na 2 dni, żeby się nie zajeżdżać. Poza tym, wiecie, no do klienta też się nie przyjeżdża 21, 22, nie? Tylko tak 18, 19, max 20 się dzwoniło wcześniej, się pytało klienta, słuchaj, dzień dobry, ja przyjeżdżam do pana z opryskiwaczami, jestem tyle i tyle, będę, przypuśćmy, no nie wiem, na 19 albo 20, czy panu pasuje, czy jutro? No nie, no raczej jutro. Nie ma problemu, o której godzinie, o 5 rano czy o 6. No dobra, nie ma problemu. I ja wtedy sobie zjeżdżałem na parking. I z reguły trasy były tak układane, że miałem tak zwane trasy dwudniówki. Czyli jak wychodziło, przypuśćmy, 900 km, czy 800, czy 1000 na przykład, ja oczywiście mogłem przyjechać o 12 w nocy, o 1 w nocy, jeżeli klienta uprosiłem, żeby mi ten towar rozładował. Jak najbardziej, ale trasa była przygotowana na 2 dni, że ja mogłem sobie na spokojnie w pierwszy dzień pojechać i na drugi dzień spokojnie dzień wrócić i miałem za to wszystko oczywiście zapłacone, więc to było picobelko. No i teraz tak, jeżeli chodziło o trasę, jak wyglądała, pytał się mnie, słuchaj, masz taką i taką trasę, o której chcesz sobie ruszyć, żeby być u pierwszego klienta z rana. No to mówię, dobra, tutaj jest tyle, tu jest tyle, wiesz co, no to pasowałoby mi na przykład ruszyć, nie wiem, o 4 rano. Aha, dobra, no to będziesz miał tak, papiery na siedzeniu, kluczyki sobie już od samochodu ten weź, bo ja były jakby po dwa komplety kluczyków były, nie? Więc ja miałem jakby przy sobie jedno, oni mieli drugie, więc oni podstawiali auto, zamykali je i ja rano miałem drugi komplet kluczyków, włączałem sobie i sobie jechałem. I teraz tak, auto było umyte, zatankowane, załadowane, spięte. Ja sobie oczywiście zawsze gdzieś tam, wiecie, delikatnie tam pasy sprawdziłem, bo to jesteśmy tylko ludźmi, każdy się z nas może pomylić, ale nigdy, przenigdy się nie zdarzyło, żeby coś było źle zapięte, zawsze było wszystko dopięte naprawdę dobrze. No i teraz tak, jeżeli chodzi o trasę, no to ja sobie wyjeżdżałem, dzwoniłem do klienta, rozładowałem, tak dalej. Do mnie nie dzwonili, gdzie jestem, kiedy będę i tak dalej. Nic. Ja sobie jechałem w trasę. Ja pojechałem w trasę i tylko było jedno. Jak będziesz wracał, to daj tak znać z pół godziny wcześniej, żebym sobie z domu wyjechał, to sobie, wiesz, przyjadę na firmę, podliczymy kasę i i pojedziemy do domu. I tyle. I tak robota wyglądała. Czasami jak na przykład nie było dalekiej trasy, to była tak zwana trasa dwudniowa, no to dostawałem inny samochód, nie? No, więc tak wyglądała trasa. Jakie były auta? Auta były różne, nie były to gruzy, żeby nie było. Były to auta naprawdę sprawne. Wszystko działało, co miało działać, to działało. Jak coś się zepsuło, zgłaszałem, chłopaki to naprawiali. Jak coś było nie tak, zgłaszałem, było naprawione. Były auta, takie wiecie, auta, które jeździły po miejscu, to był Fiat Ducato z paką. Jak będę miał gdzieś, to Wam pokażę zdjęcia oczywiście. Były to auta oczywiście bez plandeki. Typowe burtówki bez tego, bez żadnej plandeki, bez niczego. Iveco Daily z 2000, wtedy to ja tam pracowałem w 22 roku, to Iveco miało 2 lata, Ducato miało chyba 4 czy 5 i była laweta. Laweta, która wystąpiła, też Iveco Daily, laweta, która wystąpiła na odcinku. Oczywiście laweta, którą no z początku to nikt nie jeździł, tylko jeździł właściciel, no bo wiecie, jakby no wzięta w leasing, przebiegu to miało chyba ze 3, 4, 3 albo 4 tysiące kilometrów, więc tak naprawdę no, świeżutkie, dosłownie świeżutenieńkie auto. No ale dostałem to auto, często lawetą jeździłem, na odcinku też lawetą pojechałem, nie było problemu. No i co? No i tak to wyglądało, więc auta były zadbane. Czasami się odbierało towar z różnych takich, tam też na filmiku. No ja mówię, jak chcecie zobaczyć typową pracę, jak wyglądała w tej firmie, to zapraszam oczywiście do tego odcinka, który się Wam wyświetla tutaj na ekranie miniaturka. Ja linka dam oczywiście jeszcze do tego odcinka, bo naprawdę miło mi się tam pracowało. No i co? Tylko że ja, wiecie, jak ja się przyjmowałem, to ja chłopakom powiedziałem, że wiecie, no ja robię C i E, ja kiedyś, prędzej czy później odejdę po prostu z pracy. No i oni aby wiedzieli, ale powiedziałem chłopakom dużo, dużo, dużo wcześniej im powiedziałem. Także przyjęli sobie gościa, tak naprawdę wyszkolili go i tak dalej. No i co? No i tak ta robota minęła. I był tylko, wiecie co, jeden mały minus tej pracy, bo jak na przykład nie było okresu sprzedażowego, no to nie było z czym jeździć, nie? Wiecie, ja miałem płacone dniówkę. No i problem był taki, że no jak nie miałem roboty, no to nie miałem kasy, więc to był taki właśnie minusik, że kurczę, no nie było wyjazdu, no jakby wiecie, no nie było wyjazdu, tak? No to z czego by mi zapłacić? Miałem jakieś tam pieniądze, wiadomo, to nie tak, że był miesiąc, że nie, miałem 4 wyjazdy, czy 5, czy 6 i na przykład nie miałem, nie wiem, 1000 zł dostałem wypłaty, to tak nie wyglądało, nie? Tam podstawę miałem, no ale no jednak, kurczę, to był duży minus, nie? No, ale naprawdę miło, miło wspominam, nie? I to wiadomo, to też nie było zależne od chłopaków, no bo jak nie ma klienta, nie ma kto kupić, no to na siłę też mnie nie puszczą w czasie na pusto, nie? No, ale robotę wspominam bardzo, bardzo miło i I z chłopakami mam oczywiście kontakt do dzisiaj, nie? Także oczywiście, moi kochani, to by było na tyle. Dziękuję, że wytrwaliście do końca. Jak się film podobał, no to dajcie znać, czy taki byście chcieli na przykład jeszcze jeden odcinek z takich busików, albo jazd na busie, dajcie znać. Wiem, że Raptus robi takie odcinki typowo z jazdy, z testowania, ale nie chcę go jakby kopiować, tylko powiedzcie mi, czy byście chcieli po prostu zobaczyć, jak to jest na przykład na busie, na międzynarodówce. Bo jestem w stanie dla Was taki film zrealizować, ale to na razie zostawmy w tajemnicy. Dla tych, co mają wiedzieć, to niech wiedzą. Także kochani, dzięki, że obejrzeliście to do końca ten odcinek. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, zostawcie subscribe my channel, my YouTube channel. A i co? Pozytywnym akcentem żegnam się z Wami. No i do następnego. Szerokości. Trzymajcie się. Na razie, cześć.